Cześć wszystkim, nazywam się Ala, jestem stylistką świadomej mody, a Wy jesteście na moim kanale. To jest kanał o moim życiu, minimalizmie, no i pewnie, że o stylu. Dziś opowiem Wam o książkach, które ostatnio przeczytałam. Oto te książki. Wabi Sabi w życiu codziennym, Nobuo Suzuki i książka Fumio Sasaki Pożegnanie z nadmiarem, minimalizm japoński. Lubicie filozofię? Czytacie filozofię? Dużo różnych przemyśleń i porównań z innymi książkami innych autorów o, o życiu człowieka i poszukiwanie sensu w tym życiu. To jest ta książka Wabi Sabi. Jak lubicie czytać filozofię i ona was nie nudzi, no to doradzam przeczytać. Niestety nie będę ją spoilować, bo po prostu nie będę ją czytać. W sumie na końcu tej książki jest e, paru zdań, które by charakteryzowali całą tą, e, cały ten styl życia Wabi Sabi i można byłoby nie czytać całą książkę, ale żeby lepiej zrozumieć, to lepiej przeczytać tą książkę. Czy mi się spodobała? Nie za bardzo. Nie za bardzo, bo to nie moje klimaty, zazwyczaj filozofii nie czytam. Ale oto ta książka. Mi się nawet bardzo spodobała, bo autor pisze o tym, e, jakie miał życie, zanim znalazł dla siebie minimalizm. I opowiada o tym, jak on się zmienił, jak pozbył się tych wszystkich rzeczy, nawet ulubionych rzeczy, że stał po prostu zamiast, że stał się ekstrowertem, a był niby introwertą, bo przychodził do domu po pracy, pił sobie piwko i nic nie chciał robić. Jak wszystkie swoje rzeczy sprzedał lub oddał, to zaczął inaczej patrzeć na swoje życie. Większą wartość dla niego zaczął mieć podróże czy Poznanie nowych ludzi, którzy też interesują się takimi samymi rzeczami jak i on. No, w tym, w tym przypadku minimalizmem. No i co jeszcze mogę powiedzieć o tej książce? A warta przeczytania, bo była lekka, tak paru godzin i już jej nie ma. Ale szczerze powiem, że do głowy ona tak nie wpada, że za jakiś czas bardzo szybko zapomnicie, co było w tej książeczce. Ale jak lubicie coś o minimalizmie i jak ja szukacie różne książki, no to doradzam, bo była lekka, pożyteczna, dużo ciekawych myśli. Na tym wszystko. Dziękuję, że byliście ze mną. Napiszcie w komentarzach, jakie wy czytacie książki, może jakieś polecacie, bo coś szukam nowego. Także do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa, pa. Cześć.